Kopała chyba. Pracujemy nad tym. Pracujemy nad tym, szukamy powodów, dlaczego tak się dzieje i chcemy wyeliminować wszystkie błędy, ustalić jeszcze raz żelazne zasady, którymi mamy się kierować. No i tyle. No nie wiem, co się stało. No po prostu słabsze mecze, gdzieś tam słabsza dyspozycja w obronie, gdzieś tam nas dopadła i musimy z tego wyjść, z tego dołka.
Tak, myśmy wrócili do tak zwanych fundamentów w obronie, bo nie da się obrony zespołowej robić, jeżeli się nie ma fundamentów tych podstaw, a gdzieś to nam wszystko uciekło. Za bardzo zaczęliśmy wierzyć w to, że będziemy trafiać, bo mieliśmy parę meczów wcześniej, gdzie graliśmy na bardzo dobrej skuteczności do meczu z Ostrowem. I gdzieś w głowach zawodników się to zakodowało, że i tak, i tak będziemy wygrywać atakiem, a jak już wielokrotnie mówiłem, w play-offach czy generalnie mecze wygrywa się ofensywą pojedyncze, natomiast play-offy i mistrzostwo wygrywa się obroną.
No pewnie troszeczkę miał rację, no to też nie byliśmy zachwyceni stylem naszego zwycięstwa i też powiem szczerze, że mamy lekkie obawy co do naszej formy, aczkolwiek no mówię, dzisiaj tej formy nie ma, a za miesiąc może się okazać, że przejdziemy w cuglach play-offy i zrobimy awans, tak więc no na razie no mówię, nie ma co popadać w jakiś tam wielki pesymizm, tylko wziąć się do roboty i jeszcze wyciągnąć z tego sezonu maksa.
No generalnie tak się mówi, gdzieś tam się uczknęło, że jak mocno się broni, to gdzieś nie ma siły na atak. Generalnie nie powinno to się wydarzyć. Z drugiej strony jednak jest tak, że jak się lepiej broni, to wtedy są łatwiejsze punkty w ataku, bo się wyprowadza kontrę i tak dalej, i tak dalej. Także właśnie sztuka jest, żeby połączyć te dwa elementy. Mocną, agresywną obronę, skuteczną i atak, który wydaje mi się, że sam wtedy wyniknie z tej obrony. Także w ataku mamy potencjał bardzo duży. No, ułożymy tą obronę, jeszcze poukładamy te wszystkie elementy, poskładamy w logiczną całość i będzie dobrze.
Ja myślę, że można jedno z drugim pogodzić. Nie wiem, tak naprawdę nie wiem, z czego wynika. Być może wtedy troszkę mocniej potrenowaliśmy i byliśmy w większym gazie. No tak naprawdę nie wiem, nie umiem znaleźć przyczyny, dlaczego tak się stało. My jesteśmy troszkę takim zespołem, że się dopasowuje do stylu przeciwnika. Krosno dobrze broniło, to my też dobrze broniliśmy. Wilki super grają w ataku, to my też graliśmy super w ataku i może nam gdzieś tam, nie wiem, zabrakło motywacji.
No naprawdę ciężko mi stwierdzić, aczkolwiek to na pewno nie wynika z naszego jakiegoś tam lekceważenia rywala, tylko może gdzieś tam to w podświadomości siedzi.
No teraz może trochę szwankuje ta skuteczność, rzeczywiście. Być może jakieś przesilenie zimowe nas dopadło. Ta pogoda trochę nas oszukuje, jest teraz ciepło, powinno być zimno. Być może tu trochę nas ta pogoda oszukuje. Aczkolwiek skuteczność wróci na pewno, bo każdy potrafi rzucać. To jest też kwestia dnia, dyspozycja dnia i o to ja bym się nie martwił zupełnie. Także mamy 12 równych graczy i w każdym meczu potrafi zapalić kto inny. Że tu bym się nie doszukiwał jakiegoś tam problemu.
Znaczy, no taki jest sport, wiadomo. Sport taki zespołowy to jest jedna wielka sinusoida i wiadomo, że są wzloty, upadki, że trafia się lepszy okres, trafia się gorszy. Czasem ma się lepszą formę fizyczną, czasem gorszą, czasem są jakieś mniejsze lub większe urazy, więc to wszystko jakoś się tam nakłada na lepszą lub gorszą grę. No nie wpadałbym w jakąś panikę i myślę, że po prostu mamy jeszcze miesiąc czasu. Musimy solidnie przepracować ten okres i skupić się już tak naprawdę na playoffach, bo to jest dla nas tak naprawdę cel całego sezonu, a te mecze słabsze, pojedyncze, jeżeli zagramy dobrze w playoffach, to tak naprawdę nikt o nich nie będzie pamiętał.
Na pewno się da, tylko my żeśmy o tym zapomnieli, że do dobrej skuteczności musimy mieć dobrą obronę. No to jest nasz problem właśnie, nad tym pracujemy i z tym mamy problemy i to musimy w ciągu tego miesiąca do playoffów naprawić. Ja tu się nie spodziewałem, że w Poznaniu nie wiadomo od razu, jak zaczniemy dobrze bronić, ale chciałbym zobaczyć, że robimy postępy po tych treningach, które teraz mamy. Także że na to będziemy zwracać uwagę przede wszystkim na meczu w Poznaniu, nie koncentrować się, jeszcze raz mówię, na pojedynczych zawodnikach drużyny z Poznania, tylko koncentrować się na naszej grze w obronie i oczywiście nie będziemy zapominać o ataku, bo to też trzeba podtrzymywać, a przed playoffami to ulepszyć.
Na pewno niewygodny. Grają szaloną koszykówkę, czego oczywiście nie lubimy, ale rywal jest rozpracowany, jesteśmy na to gotowi, dlatego idziemy po zwycięstwo, nie rozpamiętujemy żadnych porażek z poprzedniego sezonu. Jest zupełnie inny sezon i zupełnie inna drużyna i nasza, i wydaje mi się, że ich też. Dlatego to nie miało najmniejszego znaczenia. Teraz jedziemy tam wygrać.
Drugie pytanie. Żadnego znaczenia na kogo. My mamy swoje problemy i nie będziemy się na nikogo specjalnie nastawiać, czy to na Metelskiego, czy na Hrybiaka. Musimy poprawić generalnie naszą grę w obronie i to indywidualnie, i zespołowo. I to będzie naszym głównym celem w tym meczu, żeby Żeby ta obrona ruszyła trochę do przodu, bo zaczęliśmy od tego tygodnia wszystko to jakby od nowa wprowadzać, od nowa naprawiać. Mam nadzieję, że w Poznaniu już będą symptomy, że to, co robimy na treningach, będzie tam wyglądało lepiej. Bo tak naprawdę przygotujemy się już pod play-offy i to jest nasz główny cel, play-offy, a teraz te wszystkie mecze po kolei są jakby narzędziami do tego, żeby być w najważniejszych meczach w optymalnej formie.
No to jest przeciwnik z gatunku nieobliczalni. Wiadomo, to zespół, który gra tak zwany happy basket i nigdy nie wiadomo, czego się po nich spodziewać. Aczkolwiek no, słaby mają ten sezon i no, nie wyobrażam sobie innego wyniku jak nasze zwycięstwo.
Takiego, jakiego nie lubimy, czyli znowu będziemy mieli drużynę, która nie gra nic za bardzo pokładanej koszykówki, tylko taką trochę streetballową, ale na pewno bardzo niebezpiecznej. No, poczuliśmy to na swojej skórze rok temu, także musimy tam pojechać na pewno mocno skoncentrowani.
No na wszystko tak naprawdę oni są nieobliczalni, na każdy element szaleństwa trzeba uważać. W najmniej spodziewanym momencie potrafią zerwać zagrywkę i zagrać zupełnie inaczej niż to schemat tak jakby powinien, niż jak ta zagrywka powinna wyglądać. Także łamią schematy, musimy być skoncentrowani na to i tyle. Także myślę, że troszeczkę na takie szaleństwo musimy być gotowi z ich strony.
Tam cały zespół jest dosyć groźny, no, aczkolwiek mają tam swoich liderów i jest to Metelski pod koszem, Baszak gra na pozycji numer 2, jest nieobliczalny. No i jednak mimo wszystko Chybiak ma niski, filigramowy rozgrywający, który też tam potrafi niezły zamęt wprowadzić.
Ale tak naprawdę no, szuka jakiegoś wyjścia, także ja się nie dziwię, to bardzo dobrze, uważam, że bardzo dobrze. Wczoraj już mieliśmy pierwszy trening troszeczkę inny i bardzo pozytywnie to wyglądało z mojego punktu widzenia. Myślę, że idziemy dobrą drogą.
No teraz właściwie cały tydzień wydaje mi się, że będziemy się skupiali na obronie, bo tak wyglądały jakby pierwsze treningi i myślę, że to będziemy kontynuowali. Tak jak już wcześniej powiedziałeś, że trener chce wrócić do podstaw, no i tak to teraz wygląda, że właściwie zaczynamy od podstaw i no, tak jak mówiłem, mamy miesiąc czasu, żeby tą obronę poprawić, bo rzeczywiście ona najbardziej szwankuje.
Jeżeli chodzi o kontuzje, to są jakieś drobne urazy, które nie przeszkadzają. Wszyscy trenują i na mecz w Poznaniu będzie pełna dwunastka, mam nadzieję, gotowa.
To jaki wynik trener typuje?
Nie typuję wynik, ja chcę dobrej, dobrej gry, a jeżeli będziemy dobrze grali, to wynik będzie dla nas korzystny.
15 do przodu.
15 a 20, tak stawiam.
Dla?
Do przodu, oczywiście do przodu. Pytanie było nie na miejscu.
Wszyscy do Poznania na wyjazd,
Na bank, musowo!